Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, piętnastego listopada. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, piętnastego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, piętnastego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Zaczynam oczywiście od osób z znaku barana. No tutaj karta ogólnie mówi o zadowoleniu, odniesieniu jakiegoś zwycięstwa, jakiejś wygranej. Tak więc dla osób spod znaku barana bardzo pozytywny dzień. Jeżeli chodzi o byki, to tutaj możecie się spodziewać jakiejś pomocy, możecie otrzymać jakieś pieniądze. Tak więc u osób spod znaku byka też bardzo pozytywny dzień. Karta też mówi o tym, żebyście zachowali taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Lub też karta informuje o tym, że to Wy w dniu dzisiejszym wyciągniecie do kogoś pomocną dłoń. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj karta może mówić o narodzinach, o powiększaniu rodziny. Karta może wskazywać, że dziś ważną rolę może odegrać jakaś kobieta z Waszej rodziny. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład chcą otworzyć jakąś własną działalność gospodarczą. Jeżeli chodzi o raki, no to tutaj karta mówi o um, podróży w jakimś nowym kierunku. Będziecie iść, będziecie coś za sobą zostawiać, będziecie podążać właśnie w nieznane. Karta może mówić o tym, że to ktoś na przykład do Was dziś przyjedzie. Karta też wskazuje na to, że dziś możecie mieć taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, bardzo pozytywny, sympatyczny dzień. Macie szansę spełnić swoje wszystkie zamiary, swoje plany. Ogólnie dziś będziecie mieć bardzo przyjemne samopoczucie. Jeżeli chodzi o panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać jakaś kobieta z przeszłości. To może być jakaś wasza koleżanka, przyjaciółka, jakaś ex. Jeżeli jesteście kobietami, to dziś warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś może ktoś Was zranić, a możecie poczuć się zranieni.
Możecie też troszeczkę popłakać, tak więc u osób spod znaku wagi no, poniedziałek nie zacznie się zbyt pozytywnie. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta mówi o pokonaniu konkurencji, że być może będziecie musieli się wykazać. Będziecie mieli poczucie, że non-stop coś Wam wyskakuje, że non-stop musicie się z kimś bądź z czymś mierzyć. Karta też może wskazywać ogólnie na taki wysiłek fizyczny, na jakąś taką grę zespołową. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta mówi o jakichś mm, niezapowiedzianych zmianach. Coś może się nagle zburzyć, coś może się nagle, um, coś może się tutaj u Was nagle wydarzyć, niekoniecznie pozytywnego. Tak więc w dniu dzisiejszym nie radziłabym wchodzić w jakieś nowe projekty, nie radziłabym zaczynać czegoś zupełnie od nowa, bo tutaj karta mówi, że to nie ma odpowiednich fundamentów, odpowiednich podstaw. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie na przykład dowiedzieć się o jakimś dziecku. Więcej czasu możecie poświęcić na przykład swoim dzieciom. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które właśnie starają się o potomka. Jest to dzień, w którym na przykład część z Was może podążać całkowicie inną ścieżką, możecie wchodzić w coś zupełnie Wam nieznanego. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj karta mówi o jakimś emocjonalnym odchodzeniu od kogoś bądź czegoś. Coś będziecie za sobą zostawiać. Karta też może mówić o różnego rodzaju podróżach, przeprowadzkach. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje, że na coś przyjdzie Wam troszeczkę poczekać. Coś musicie przeczekać, być może będziecie zmuszeni przespać się i z jakąś taką, z jakimś takim problemem. Karta też może mówić o tym, że dziś właśnie poczujecie się troszeczkę gorzej, być może zostaniecie zmuszeni do pozostania w łóżku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego poniedziałku i mam nadzieję, że zapraszam Was na dzień jutrzejszy. Pa, pa!